Mamy wizję świata taką, jaka pasuje do naszego poziomu świadomości. Współczesny człowiek wkręcił w sobie, że jest panem i właścicielem ziemi, ale nic bardziej mylnego. Prawda jest taka, że jesteśmy jak lokatorzy w wynajętym mieszkaniu, którym się wydaje, że mogą robić co chcą. A gdyby nagle odkryli, że istnieją istoty o wiele potężniejsze, mądrzejsze i bardziej zaawansowane niż oni, rozsypaliby się psychicznie, jak domek z kart. Więc żyją w przeciętej rzeczywistości, karmiąc się iluzją władzy, pieniędzy, statusu i lajków w socjalach. <laughs> Ale za te iluzje płacą najwyższą cenę – duszą. Żyjąc jak zwierzęta na poziomie jedz, śpi, rozmnażaj się, broń się, rezygnują z duchowego potencjału i grzeczną w świecie, który przypomina złotą klatkę. Niby ładnie, niby nowoczesne technologie, niby wszystko dostępne, a wewnątrz pustka, niepokój, strach. Bo czysto fizyczna egzystencja to jedno wielkie ograniczenie. Masz metr osiemdziesiąt wzrostu, ważysz osiemdziesiąt kilo, masz określoną płeć, rasę, wiek i całe życie próbujesz coś z tym zrobić. Chodzisz na siłkę, katujesz się dietami, operacjami plastycznymi, tylko po to, żeby wyglądać lepiej w oczach innych. A wystarczy chwila przerwy i wracasz do fabrycznych ustawień. Ciało to więzienie. No, umysł trochę luźniejsze kajdany, bo myślami możesz być wszędzie. W przeszłości, przyszłości, na końcu świata. Ale i tu są ograniczenia. Jeden ma wyobraźnię, drugi nie ogarnia nawet żartu z mema. Jeden rozkminia filozofię, drugi ledwo czyta ze zrozumieniem. Wszystko jest karma. No a teraz najważniejsze – dusza. To już nie jest klasa ekonomiczna, to jak przesiadka z malucha do statku kosmicznego. Jako cząstka Boga masz dostęp do mocy, których nie ogarnia żaden komputer. sześćdziesiąt cztery boskie cechy, od nieśmiertelności po bycie większym niż wszechświat i mniejszym niż atom.
Potencjał nie z tej ziemi, dosłownie. Ale zamknięty w ciele jesteś jak lew w klatce. Siła duszy przykuta łańcuchami karmy. I teraz pytanie, będziesz siedział i płakał, czy zaczniesz rwać te łańcuchy? Bo tak, można je przerwać. Gdy zaczynasz działać na poziomie subtelnym, wpływasz na fizyczny świat. Wszystko, co widzisz dookoła, było najpierw w czyjejś głowie. To, że siedzisz na krześle, czytasz z ekranu, pijesz kawę, wszystko to było najpierw myślą. Subtelna energia tworzy materię. Ale to wciąż nie jest duchowe. Duchowy świat to coś jeszcze wyżej. To on jest źródłem wszystkiego, zarówno materii, jak i myśli. A dostęp do niego masz tylko, gdy rozwijasz duchowe oko. W Bhagavad Gicie Arjuna prosi Boga: pokaż mi całość, chcę wiedzieć wszystko. A Bóg mówi: okej, ale twoje oczy tego nie ogarną, ale dam ci boski wzrok. I nagle, bum, Arjuna widzi formę wszechświata. Wszystko naraz. Czas, śmierć, zniszczenie. Przeraża się, błaga, zabierz to. I właśnie dlatego nie widzisz wszystkiego, bo by ci odwaliło. Kosmos, którego nie ogarniasz, wymiary, które cię przerastają, byty, które zdmuchnęłyby cię jednym spojrzeniem. Żyjemy w pudełku i jeszcze się cieszymy, że mamy Wi-Fi. Oppenheimer, ojciec bomby atomowej, znał Bhagavad Gitę na pamięć. Uczył się sanskrytu, żeby czytać oryginał. Po pierwszym wybuchu bomby powiedział słowa Boga z Gity: Ja śmierć, niszczyciel światów. To nie była metafora. On to wiedział, a my? My kupujemy nowego iPhone'a i myślimy, że jesteśmy na szczycie <laughs> ewolucji. Technologia nie jest miarą rozwoju. To tylko nowe opakowanie tego samego śmiecia. Masz Teslę? Super, ale dokąd nią jedziesz? Do prawdy czy do galerii handlowej? Ludzie dziś są pijani materią. Zrobili z niej bożka. Mieszkanie, auto, wakacje, influencerski styl życia to są współczesne ołtarze. A dusza leży z tyłu jak stara płyta winylowa, niby fajna, ale nikt nie wie, jak jej używać. Dopóki wierzysz, że ciało to wszystko, co masz, jesteś niewolnikiem, jak pies na łańcuchu. Możesz szczekać, możesz biegać w kółko, ale nigdy nie uciekniesz. A duchowy świat?
Jest tu, teraz, ale nie wejdziesz do niego z kartą kredytową i selfie stickiem. Tam się wchodzi sercem, świadomością, czystością intencji. A najpierw trzeba wytrzeźwieć z materialnego upojenia, odetknąć się z tej pijanej konsumpcji, przestać mylić sens życia z promocją w Lidlu, zacząć odróżniać to, co prawdziwe, od tego, co tylko ładnie wygląda na Insta. To nie znaczy, że masz żyć w jaskini i jeść trawę, ale masz wiedzieć, po co robisz to, co robisz. Wybierać treść, a nie tylko formę. Mieć mniej, żeby mieć więcej wewnętrznie. To się nazywa duchowa strategia. No a świat duchowy jest jak ukryty kod. Gdy raz go znajdziesz, wszystko zaczyna mieć sens. Dlatego nie zatrzymuj się. Otwórz oczy. Przestań się bać prawdy, bo ona i tak cię kiedyś dopadnie. Lepiej wcześniej niż za późno. W kolejnych odcinkach pokażę ci, co naprawdę kryje się za kulisami tego świata. Kim jesteś, po co tu jesteś i jak się stąd wyrwać, zanim znów trafisz w to same bagno. Zasubskrybuj i nie przegap.